Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zabrać Was do fragmentu, który zapisany jest w pierwszej księdze Mojżeszowej. To jest pięćdziesiąty rozdział od piętnastego wersetu, gdzie czytamy o tym, że bracia Józefa, widząc, że umarł ojciec ich, mówili: może Józef będzie teraz wrogo do nas usposobiony i odpłaci nam sowicie za wszystko zło, które mu wyrządziliśmy. Kazali więc Józefowi powiedzieć: ojciec twój dał takie polecenie przed śmiercią. Tak powiedzcie Józefowi: ach, przebacz braciom swoim ich występek i ich grzech oraz zło, które ci wyrządzili. Odpuść przeto teraz występek sług Boga Ojca Twego. I zapłakał Józef, gdy to mówiono do niego. Potem przyszli bracia jego, upadli przed nim i rzekli: sługami twoimi jesteśmy. A Józef rzekł do nich: nie bójcie się, czyż ja jestem na miejscu Boga? Wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro, chcąc uczynić to, co dziś dzieje się, zachować przy życiu liczny lud. Nie bójcie się więc, ja będę utrzymywał was i wasze dzieci. Tak pocieszał ich i przyjaźnie z nimi rozmawiał. Chciałbym zwrócić naszą uwagę na werset dwudziesty, w którym Józef mówi: wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro, chcąc uczynić to, co się dziś dzieje, zachować przy życiu liczny lud. Historia Józefa, którego bracia sprzedali do Egiptu, jest jedną z najpiękniejszych historii i przykładów tego, jak Bóg potrafi przemienić zło w dobro. Józef przeszedł przez zdradę, niewolę, więzienie, ale to właśnie te trudne doświadczenia przygotowały go do wielkiej misji, którą Bóg dla niego przygotował. Kiedy nastał wielki głód, miał uratować wielu ludzi, w tym właśnie też swoją rodzinę, swoich najbliższych. Czasami w życiu spotykają nas sytuacje, które wydają się bolesne, niesprawiedliwe, trudne, niezrozumiałe. Możemy czuć się zdradzeni, możemy czuć się zapomnieni, możemy czuć się niesłusznie osądzeni. Ale ta historia Józefa uczy nas, że Bóg zawsze ma większy plan, jeżeli Mu ufamy. To, co inni zamierzają, zamierzają ze złych, złych intencji, Bóg może przemienić to w dobro. Józef powiedział swoim braciom: wy wprawdzie knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro. Tak samo w naszym życiu. Nawet jeśli teraz nie rozumiemy, dlaczego coś się dzieje, możemy zaufać Panu Bogu. Bóg ma dla nas nad tym wszystkim kontrolę i każda trudność może nas przygotowywać do czegoś większego, co Bóg ma dla nas przygotowane. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.